Okej, a to znaczy, że na błędach możemy najwięcej się nauczyć? Bo ja to tak rozumiem ale ciekawa jestem, bo ty jesteś niezwykle ciekawym człowiekiem, więc oddaję ci głos w tej sprawie.
Możemy się uczyć na błędach, chociaż to nie jest korzystne, bo dobrze byłoby tych błędów nie popełniać. Ale nie ma chyba siły i nie ma takiej możliwości, żebyśmy nie popełniali błędów. Jesteśmy niedoskonali. Jak powiedziałem, nie idealni, absolutnie.
Nie idealni?
I pewnie dobrze by było tych błędów popełniać jak najmniej. Do tego służy między innymi właśnie trening mentalny, czy takie szkolenia, które ja prowadzę, żeby starać się ograniczać liczbę błędów, którą po prostu popełniamy. Dlatego, że to nie jest kwestia komunikacji tylko i wyłącznie, ale kwestia pewnych konsekwencji, które potrafią się ciągnąć latami. I nie mówię głównie w tej chwili o biznesie, bo tutaj to zawsze możemy wrócić do rozmów, ale jeżeli popełniamy błędy, na przykład w kontakcie z partnerem, partnerką, a już najgorzej z dzieckiem, to tego typu efekty negatywne mogą niestety być bardzo długoterminowe.
Mhm. Efekty mogą być bardzo długoterminowe. Tutaj to jakoś potrzebuję się zatrzymać i jakbyś to rozwinął, bo to jest takie wielowymiarowe i ogólne, a jednocześnie ogólne, że widz może rozumieć pod tym pojęciem bardzo wiele.
Okay? Mhm.
Co ty na to?
Często jeden błąd, jedne traumatyczne przeżycie, jakieś nieopatrznie wypowiedziane słowo potrafi zostać w głowie dziecka przez wiele, wiele lat, a czasami mieć nawet wpływ na to, co później on robi w przyszłości. Więc bardzo ważne jest, co mówimy, jak mówimy, co robimy. I jeżeli nawet popełniamy błędy, to czy uczymy się je naprawiać?
A.